Maska wniesiona na warsztat, żeby się rozmroziła. Problem z rozruchem po weekendzie jest. Maszyny stały cały weekend, sobotę. Na razie. To w ogóle nic nie kręci?
Kręci, ale słabo.
Aha. Olej mamy już wymieniony na 9960 godzin. Filtr od płynu chłodniczego. Teraz wymieniamy jeszcze filtry paliwa. Zakładamy zaraz maskę i ciągnik stąd wyjeżdża. To tutaj dokręćmy to, nie? Żeby nam nie latało. Na środku najwyżej.
No, on tu taki sam będzie.
I później tam przeregulujemy. Zmieścisz się tam?
Ejdzie. Dobra.
A masz trzynastkę?
Trzynastki tu były dwie, no.
Żeby to dokręcić, żebyśmy już...
Leżą tu gdzieś trzynastki? Nie.
Dobra, idę zobaczę, a ty przestawisz najwyżej. Jakie są parametry? No przestaw! Nici? Co, śrubokręt chcesz? Co?
Długi. Taki dłuższy nie był.
A zobacz taki.
Weź.
Tam tak za krótki?
No taki widzisz, trochę za krótki.
Nie. Dobra, idę patrzeć.
Dobra, no.
Dmuchawa się wyłączyła, to będzie trochę ciszej. 1,9 przekręć. Jeszcze trochę, za mocno. To troszeczkę kręć. Dobra. Przekręć jeszcze. Dobra. Przekręć. Dobra. Za mocno. A dokręć lekko i wtedy, bo jest 0,58, za mało jest. Dobra. Albo już jest popsuty ten potencjometr tam. 0,94 jest, za dużo trochę, trzeba trochę zmniejszyć. Dobra, o. Teraz znowu 0,6. 0,97. Dobra. O, coś takiego. Troszkę. No, troszkę możesz zmniejszyć. Jeszcze zmniejsz. W drugą stronę.
O, dobra. Tak jest dobrze.
No.
No teraz pokazuję. A rusz dźwignią. Tak, bo tam jest luz?
Czekaj, bo muszę dokręcić.
Bo zmniejszyło się teraz, za mało jest.
A dużo jest za mało?
0,65, o 15 za mało.
To możemy tym przestawić teraz, będzie chwilę się przestawił. Tu, tym, no.
Trzynastką, kluczykiem i tam na tym.
Ja tego nawet nie użyłem. To tak bardzo szczułe jest w tym punkcie. Może
Może jest potencjometr zwalnięty i on tak przeskakuje, dlatego to łapie błędy, co?
śrubokrętem nawet śrubokrętem nie dgnąłem.
Tutaj, nie? Teraz.
No ja bym to tutaj przestawił trochę i tak.
Dobra, to ja idę zobaczyć.
Dobra, to położę na ziemię, jak nie, no to tam przeregulujemy. Jeszcze zobaczymy. Za którymś razem się uda.
Tak, gdy mamy błąd H na wyświetlaczu, ja mam tutaj ten wyświetlacz odkręcony, bo robiłem przewody od tego, były od potencjometru oberwane, musiałem tu polutować i tutaj to naprawić, bo to jest od regulacji prędkości opadania akurat ten. Tak, gdy mamy na wyświetlaczu błąd H, to u mnie akurat teraz będzie się świeciło 5. 5 to jest od sworzni sensorycznych. Ale to jak jest piątka, to tak i tak podnośnik powinien działać. Bo ja tych sworzni akurat w tym ciągniku nie mam. Będę musiał dokupić. Tu miałem problem z podnośnikiem, bo się podnośnik blokował i było H. Teraz pokażę, o co tutaj chodzi, żeby to wyregulować. Tu mamy taką złączkę diagnostyczną i do tego by trzeba mieć takie specjalne przyłącze, ale ja tutaj sobie to podłączam w ten sposób, że dorobiłem sobie dwa przewody i dwa piny. I tu jeden będzie masowy. Masowy jest ten przewód, który jest oddalony dalej i tu nawet widać, on jest czarny. Teraz go sobie podepnę tu i wytłumaczę, o co chodzi. I teraz tak, przełożę na ten jeden pin, jest od pomiaru napięcia na potencjometrze tutaj tym, a drugi na tym potencjometrze, co jest przy podnośniku tutaj. Jest następny potencjometr tam i tutaj mierzymy napięcie i musimy to odpowiednio wyregulować.
I tak, dla tego potencjometru musimy ustawić dwa położenia, górne i dolne. I teraz mi wskazuje 4,83. I tak, dla górnego powinno być 4,85 plus minus 10, 0,10. Taka tolerancja. A dla dolnego położenia, teraz jak opuszczę na dół, ma być 1,4 plus minus 0,20. Także tutaj mi się to mieści w tym przedziale. Jak to wyregulować? Teraz tak. Dolną pozycję regulujemy tutaj tym. Jest tu taki zderzak. Odkręcamy i przesuwamy do góry, to jest mniejszy zakres. Ale zaczynamy od górnej. Górną regulujemy tu w ten sposób, że tutaj to jest zabezpieczone imbusem. Luzujemy im ten wkręt imbusem i przekręcamy lekko śrubokrętem potencjometr, tak żeby wyregulować na 4,85, a następnie zderzakiem ustawiamy tak, żeby było 1,4. No i u mnie to jest w tym przedziale, także tu jest dobrze. A jeżeli chodzi o regulację potencjometru przy ramionach, to wygląda w ten sposób. Gdzie ja to położyłem, żeby to wytłumaczyć. Musiałem drzwi otworzyć, bo trochę mi się nakopciło w środku. Zaraz to znajdziemy tutaj. To jest to. I tu jest ten potencjometr od podnośnika od wysokości. Tutaj przychodzi to ramię, tak jak widać tam dalej. Ja musiałem to wymienić, bo u mnie jest on uszkodzony i był problem tego typu, że jak podnosiliśmy do góry, to szedł maksymalnie do góry i się zawieszał. Wymieniłem to na inny. Jest teraz w porządku. A to regulujemy w ten sposób, że tutaj luzujemy tą śrubę i też tu śrubokrętem możemy sobie to wyregulować. I zasada taka jest, że ustawiamy podnośnik maksymalnie na dół, aż siłowniki się schowają i ustawiamy wartość. Tu musimy teraz przełożyć. Do pomiaru tego musimy przełożyć teraz na następnego pina, bo ten będzie do pomiaru tamtego. I musimy tak ustawić, bo ja teraz mam ciągło podniesione do góry, ale ustawiamy na dolnym położeniu, że ma być 0,8, 0,8 plus minus 0,1. I u mnie to jest, a nie chcę ciągnika palić, może zapalę.
Teraz jak opuszczę cięgła, to zejdzie mi do 0,89. No. Także wartości są dobrze ustawione. A gdy chcemy, żeby nam za wysoko nie podnosił, żeby nie było kolizji, to jeszcze tutaj jest możliwość przesunięcia na tym. Gdy mamy do góry cięgła, możemy tutaj jeszcze sobie skorygować, jaki zakres ma być ramion. I tak to wygląda. Gdy to nie jest synchronizowane ze sobą, to często jest tak, że się zapala literka H. No i u mnie tak było i przyczyną tego było, nie mogłem tego wyregulować, bo był uszkodzony. Niby pokazywał dobrze, a gdzieś łapał u góry jakieś inne parametry i się blokował. Teraz powinno być dobrze. Dzisiaj już bardzo prawdopodobne, że ciągnik wyjedzie. Zakładamy grilla i maskę. Już mamy wszystko ogarnięte. Skrzynia się spawa. Dzisiaj już stąd ją zabierzemy, to będziemy mieli więcej miejsca. Tu przygotowałem silnik, w sumie przygotowuję go dopiero do pomiaru ciśnienia sprężania. Muszę założyć rozrusznik i jakiś akumulator skombinować. Powykręcam świecę i zmierzymy, jakie ma ciśnienie sprężania. Masa jest, tylko trzeba znaleźć jakiś przewód plusowy i zaraz będziemy kręcić. Tutaj skrzynia jest na stole. Jestem w trakcie szukania części, tam robią mi oferty na części. Może dzisiaj już coś będę wiedział. To jeszcze będę chciał odkręcić ten cały blok elektrozaworowy i posprawdzać, czy jest to wszystko w porządku. Na trzecim mamy 10. W sumie na trzech już mamy zmierzone, jest po 10. Zobaczymy teraz na czwartym. Będzie dobrze, tylko się zrobi uszczelnienie całego silnika i już. Uszczelniacze przód, tył. Tutaj cieknie najbardziej. Zobaczymy właśnie, czy to... Tu też łożysko widzę od wentylatora, nie?
No też tak różnie jest.
No i chyba trzeba było też pompę wody wymienić od razu, nie?
A zdjąć, zobaczyć.
W jakim stanie jest.
No.
A to co to jest?
To jest jakiś regulator obrotów chyba. To jest pasek i to jest połączone z przepustnicą, nie?
No.
Tak mi się wydaje.
A rozrząd to co jest? Na łańcuchu czy w pasku?
Ja właśnie nie wiem, czekaj, bo tutaj.
Będzie chyba jeszcze jeden pasek od pompy, nie? Albo łańcuch.
Trzeba zobaczyć właśnie, jaki jest rozrząd. Tak mi się wydaje, tak trzeba odkręcić, żeby uszczelniać, nie? Zobaczymy rozrząd też. Ale wydaje mi się, że na łańcuchu będzie. Bo jest zamknięty tak jak w oleju, nie? Szczelnie, widzisz?
Mhm.
Paski są zazwyczaj na wierzchu.
Nie, może to jest, będzie od rozrządu jeden pasek? Nie.
Nie, bo wałek rozrządu jest tutaj, gdzie ten, tu. Tu będzie koło i ten. Dobra, i teraz zrobimy jeszcze próbę. Następnego trzymasz?
No, trzymam gaz.
To jest więcej. 10,5.
O, to.
A. 10,5. To było dycha, nie? To mamy połówkę, nie? Raz, dwa. Tak, bo tu jest 15, 20 na 10,5, nie?
Mhm.
Chlapniemy jeszcze troszkę oleju i zobaczymy z olejem, czy coś podklapie. Nie ma za bardzo też podlać.
Może go przechylę?
Tak. Przechylisz go?
No, trochę mogę.
Jesteśmy przegięli. Czekaj.
Niech wychlapie trochę.
Tak, to bez tego trzeba teraz. Za dużo. Chlapiemy ten olej. Nie, nie jest tak źle. Zaraz zobaczymy z próbą olejową.
Już od te czwórki silnik zalałem. Rozrusznik nie miał siły obrócić. Musiałem spuścić wszystko przez świece żarowe.
Ach, gdzie jest ten manometr? Zerujemy go. O, trzyma się. Się zabiło do 15.
Bo chyba dużo oleju jest w komorze i wiesz, komora spalania się zwiększyła dużo. Jak jest tyle oleju.
Wyklapiemy trochę, uwaga.
Dam radę tego.
Dobra, sobie wyrzucić, akumulator padł, nie? Dużo oleju, nie?
No. A gdzie był ten akumulator? Co mówiłeś?
Tutaj nie jest ten?
Tu?
To jest ten? A jeden popsuty to chyba wyrzucili, bo kazałem go wynieść.
Nie wiem.
21,5.
Temat jest taki, wziąłbyś ten ziemię wysypał i tu trzy skrzynki stoją odpadów, też byś wysypał, nie? Dziękuję. Bo nie ma komu powiedzieć.
Dobra, tak jest.
Się zrobi.
Znowu wejście smoka zrobił.
<laughs> Chyba to zrobię. A nie, nie, nie.
Zrobię teraz zimny start Steigera. Tutaj mam do wysypania ziemię od sortownika, a wozimy ją tam. I ciągnik stoi i nie ma przejazdu. Spróbuję go uruchomić, zobaczymy. W nocy było minus 10, teraz jest jakieś minus 5. O kurde, czy ja drzwi nie mogę otworzyć. Ciekawe, czy zapali w ogóle, ale jak mi się uda drzwi otworzyć. O kurczę. Chyba nie otworzę drzwi nawet. A, poszło. Teraz spróbujemy go uruchomić. Dmuchawę wyłączymy. I co? Próba. Ej, no zapali. Dobra, musi teraz chwilę pochodzić, żeby się nagrzał. Myślałem, że będzie miał gorzej z rozruchem. Jeszcze zimny start 7240 Pro. Będziemy potrzebowali tą przyczepę. I zobaczymy, czy on zapali. Dobra, chodzi. Niech się nagrzeje. Jeszcze został do uruchomienia zwykły 7240. Tutaj nim mam wodę w jednym kole. Trzeba go będzie schować też. Teraz spróbujemy.
Czy sewka załączę tutaj? Bo tu jest ta pompa przerobiona. To jest próba. Łapie. Tam lepsze wtryski są pewnie, dlatego lepiej zapalił. Zapalił. Te linki trzeba powymieniać, ty. Zacinane są. Tutaj wtryski raczej. Kompletnie to. Spróbujemy nim odjechać. Także w zimę można kulik robić. Steiger pali. Tylko żeby śniegu spadło jeszcze więcej. Tak bym go nie palił, ale stoi i nie mogę tych skrzyń wysypać. Dlatego muszę nim odjechać. Odjeżdża? Dobra, niech stoi. Wysypuję tą ziemię. Później będziemy ją wykorzystywali, tam musimy z tyłu podwórko wyrównać. To ta ziemia będzie idealna. Zaczął padać śnieg, władujemy ziemniaki.
Już spawamy ostatnie spawy, tylko jeszcze trzeba będzie wypalić dziury na widły. I zaraz wyjeżdżamy tym ciągnikiem stąd, już będzie sobie noc spędzał na dworzu. I Damian wyjeżdża. Przed chwilą zaczęło padać, już mamy centymetr śniegu. Mamy awarię silnika.
Hej, góra, dół, dawaj. Dobra, pomóż trochę jeszcze.
Może bryczkę wezmę jakąś.
Weź może tym. A przecinakiem?
No już brakuje odległości.
Jaki uparty.
Tak, kręci. Połyszkę musi być.
Pusty, pusty trzymaj.